Panie wójcie, jesteśmy w Krzeszowie na dosyć oficjalnym spotkaniu.
Tak, jest to Krajowa Konferencja Euroregionu Nysa. Statutowo dwie w roku takie konferencje się odbywają. Jest to najwyższa władza strony polskiej Euroregionu Nysa.
Przyjeżdżają tu przedstawiciele wszystkich władz gminnych należących do Euroregionu.
To znaczy delegaci wydelegowani uchwałami rad gminy do reprezentowania swoich gmin w Euroregionie i tym samym w konferencji krajowej tegoż Euroregionu. W większości są to wójtowie, burmistrzowie, konkretnie z czterdziestu trzech gmin strony polskiej Euroregionu.
Jakie tematy dzisiaj będą poruszane?
Dzisiaj będą poruszane przede wszystkim tematy związane ze zmianą statutu Euroregionu, a to w związku z reformą administracji i pojawieniem się od pierwszego stycznia tegoż roku powiatów, które też w większości deklarują chęć przystąpienia do Euroregionu.
Panie wójcie, czy takie posiedzenie Euroregionu odbywa się po raz pierwszy w, na terenie gminy Kamienna Góra?
Takie posiedzenie odbywa się po raz pierwszy na terenie w ogóle powiatu kamiennogórskiego czy ziemi kamiennogórskiej. Oczywiście trzeba tutaj wspomnieć o tym, że w ubiegłym roku w samym mieście Kamienna Góra odbywało się posiedzenie Euroregionu, ale w całości, czyli wszystkich stron, strony polskiej, czeskiej i niemieckiej.
Organizacja tego typu posiedzenia jest jakimś wyróżnieniem dla gminy, czy po prostu jest to z jakiegoś rozdzielnika?
Na pewno nie jest to obowiązkiem, na pewno nie jest to y, przymusem, jest to pewnym wyróżnieniem dla gminy. Ja uważam, że dobrze się stało, że Krzeszów, który, y, o którym wielu ludzi wie, nie tylko w Polsce, ale poza jego granicami, warto by było, żeby i y, uczestnicy, członkowie Euroregionu mieli możliwość jak gdyby od dołu, od podszewki zobaczyć ten Krzeszów, poznać jego problemy, a tym samym i cały powiat kamiennogórski.
Czy w dzisiejszym spotkaniu będą brać udział również parlamentarzyści ziemi jeleniogórskiej?
Tutaj mi trudno powiedzieć, dlatego że ja jestem tylko gospodarzem tego spotkania, natomiast władzami jest konwent, jest prezydent tego stowarzyszenia i nie umiem odpowiedzieć, kto dostał zaproszenia spoza delegatów na tą konferencję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzisiaj ważne spotkanie w Krzeszowie. Kto oprócz delegatów z poszczególnych gmin będzie tu obecny?
Nie, przede wszystkim jest to konferencja krajowa Stowarzyszenia Gmin Polskich Euroregionu Nysa, czyli najważniejszymi postaciami są delegaci. E, no, biorą udział tradycyjnie już w obradach każdej konferencji naszej przedstawiciele grup roboczych, czyli ci ludzie, którzy są solą ziemi naszych kontaktów, nawiązują bezpośrednie kontakty. I spotkanie to nie ma charakteru uroczystego, ma to roboczy charakter, a jest taki dobry obyczaj Euroregionu, że kolejne spotkania konwentu, kolejne spotkania konferencji krajowej odbywają się w gminach, które są członkami Euroregionu, stąd jesteśmy tu. Ja się bardzo cieszę, bo Krzeszów bardzo lubię, dobrze znam, bo jest to dobre miejsce na spotkanie.
Gmin jest czterdzieści trzy, spotkania dwa w roku, to znaczy, że Krzeszów no jest chyba ważny w Euroregionie, skoro tu jest spotkanie.
Ja, absolutnie tak, Krzeszów jest bardzo ważny, ja o tym wszystkich zapewniam. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, ja myślę, że tutejszy wójt, pan Szmajdziński, który no jakby jako pierwszy w tej kadencji złożył taką propozycję, która została no jakby natychmiast przyjęta.
Oprócz tego, że w Euro- Euroregionie są gminy polskie, chcecie także wprowadzić do tej, do tej organizacji powiaty, czyli nowy szczebel samorządów. Dlaczego?
Znaczy, no świat się zmienia. No, rozumiem, że Euroregion jest stowarzyszeniem gmin dotychczas, bo tylko gminy były, które ma za zadanie nawiązywania kontaktów, jakby tworzenia z granicy, przekształcania granicy z bariery w taki element rozwoju. No, skoro mamy powiaty i powiaty też działają na tym samym terenie, no to chcielibyśmy zaprosić powiaty, abyśmy razem mogli to robić. Ja myślę, że to raz, że będzie nam wygodniej, drugi raz, że mamy no tu całą infrastrukturę, biuro, faksy, to wszystko. I niedobrze by się stało, gdyby powiaty, które w naturalny sposób takie kontakty będą prowadzić, robiły to jakby poza Euroregionem.
Czy podobne spotkania, takie jak strony polskie, odbywają się także w krajach współpracujących, znaczy należących do Euroregionu, też tylko w, w ich ramach?
Oczywiście tak, oczywiście tak, odbywają się, są stowarzyszenia, czyli mają swoje statutowe obowiązki. W Czechach i w Niemczech czy w Saksonii mamy do czynienia z powiatami, tam powiaty stanowią podstawę Euroregionu. Natomiast jest, odbywa się jeszcze jedna rzecz, bo oczywiście no trudno, żeby w ramach Euroregionu spotkali się tylko Polacy z Polakami, Czesi z Czechami, Niemcy z Niemcami. Odbywają się tak zwane prezydia trójstronne, rady trójstronne, czyli to są raz do roku jest rada, czyli gdzie wszyscy delegaci Spotykają się czescy, polscy i niemieccy, no i dużo częściej są prezydia, one są już bardzo robocze.
W zeszłym roku takie spotkanie trójstronne było w Kamiennej Górze w sali witrażowej, a w tym roku gdzie będzie?
Nie ustaliliśmy jeszcze, nie ukrywam, że nasi partnerzy mają trochę teraz taki czas nie, trudny, w tym sensie, że Czesi właśnie skończyli wybory samorządowe. trzynastego czerwca odbywają się wybory lokalne i europejskie w Saksonii. No jest taki zwyczaj, że dajemy ten miesiąc luzu na ukonstytuowanie się tych nowych struktur. No i to spotkanie, jak myślę, na jesień się odbędzie. Trudno mi powiedzieć, gdzie ono będzie, no jest to kwestia ustalenia, zaproszenia odpowiedniego miejsca.
A jaki jest cel działania Euroregionu Nysa?
Ale tego się nie da tak powiedzieć w jednym zdaniu. Ja myślę, to, co już próbowałem powiedzieć tutaj na początku, mianowicie to, że granica swojej natury dotychczas była miejscem, które coś kończył, ograniczał, zatrzymywał. I to było czuć. Zresztą stopień inwestycji w tych rejonach przygranicznych, tak pewne zaniedbanie, no to było ewidentne. Dzisiaj granica daje element, impuls rozwojowy i my chcemy robić wszystko, co powoduje, żeby ta granica dawała pewną korzyść. Ja myślę, że no nie wiem, Okrzeszyn, przejście z bólem otwarte, niech będzie przykładem. No niestety nie jest jeszcze przykładem przejście w Lubawce. Znaczy to, że nie jest to olbrzymie przejście, no ale to, że nie, nie ograniczono całkiem tam tych wszystkich tonaży, odpraw celnych i tak dalej, no to jest wieczny nasz, na, nasz bój. Czyli jeżeli mówiąc o sensie euroregionu, to jest jeden sens, to rozszerzenie, otwieranie granicy. A druga rzecz to jest taki, takie przekonanie, że im więcej ludzi po różnych stronach granicy będzie się znało zupełnie towarzysko i osobiście, tym łatwiej będzie, nie wiem, występować o pieniądze europejskie, podejmować szereg inicjatyw, czyli takie budowanie takiego łańcucha osobistych kontaktów wzdłuż granicy. No i to tak najkrócej rzecz biorąc, to jest euroregion.
Jesteśmy chyba coraz bliżej wejścia do Unii Europejskiej. Czy w tych strukturach także istnieją euroregiony?
Tak. Tak, euroregiony istnieją i mimo tego, że, że jakby granice nie mają tego znaczenia w Unii Europejskiej, co mają, one są i no, najlepszym dowodem jest to, że w ramach Unii Europejskiej jeden z funduszy strukturalnych, fundusz Interreg, właśnie ma za zadanie wspieranie tych rejonów, rejonów pogranicznych. Mają się nieźle, patrzą na nas z pewnym takim zaskoczeniem, bo jakby aktywność nasza, polska, czy Polska i innych krajów jest tutaj olbrzymia i momentami myślę, że mamy efekty wcale nie gorsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie starosto, dzisiaj na spotkaniu delegatów polskich Euroregionu Nysa jeszcze jako gość.
Tak, jeszcze jako gość, ale myślę, że aktywny, bo między innymi dzisiaj będzie się ważyć los e, przynależności powiatów do tego stowarzyszenia. I oczywiście jestem tu po to, żeby powiaty po pierwsze weszły, a po drugie, żeby weszły na dogodnych warunkach.
A dlaczego powiaty chcą wejść do Euroregionu?
Euroregion jest płaszczyzną, która stwarza rozmaite możliwości nie tylko współpracy z Czechami i z Niemcami, ale przede wszystkim jest strukturą, która otwiera dostęp do wielu funduszy. I stąd myślę, że nasza obecność jest tu istotna. Oczywiście no jest kwestia składek. My nie możemy wchodzić do tego stowarzyszenia na takiej samej zasadzie jak gminy, to znaczy płacąc składki od, od jednej, od jednego mieszkańca, bo wtedy by powstał efekt dublowania, to znaczy gminy by płaciły od swoich mieszkańców, a powiat od wszystkich mieszkańców w tychże gminach. I to by było dużo pieniędzy i to by nam się tak nie bardzo opłacało. Stąd tutaj jestem, żeby lobować za innym rozwiązaniem.
Czy rozumiem, że te korzystne rozwiązania, czy korzystne zasady wejścia do Euroregionu powiatów to właśnie te składki? Yy, za jakim rozwiązaniem pan by był?
Znaczy po pierwsze odpowiednia wysokość składek, relatywnie mniej więcej taka sama, jaka, jaką płacą gminy, żebyśmy byli powiedzmy tak samo obciążeni jak, jak jednostki samorządowe tego podstawowego stopnia. A druga sprawa, żeby powiaty stanowiły, żeby miały takie same przywileje i prawa po prostu jak, jak gminy, żeby, żebyśmy byli pełnoprawnymi członkami, bo tutaj koncepcje, przyznam szczerze, są różne, nie wszystkie mi się podobają.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moi Państwo, zaczynamy. Zgodnie z y, dobrym obyczajem y, praktycznie wszystkich posiedzeń y, ciał Euroregionu Nysa staramy się, aby owe posiedzenia odbywały się w gminach, od niedawna i powiatach, y, które są członkami Euroregionu Nysa. Stąd też jesteśmy ciałem kolegialnym krążącym. Dzisiaj jesteśmy w Krzeszowie. Korzystamy z zaproszenia pana wójta, członka konwentu, pana Szmajdzińskiego i też obok pana Szmajdzińskiego siedzi pan starosta powiatu kamiennogórskiego, pan Kachniarz. Dlatego też proszę bardzo gospodarza najbliższego ciału, czyli najpierw pana wójta, później pana starostę o zabranie głosu na początek.
No, zobaczcie, jak te samorządy stare mają jednak jeszcze gdzieś pierwszeństwo. Proszę Państwa, yy, jest mi bardzo miło Państwa powitać w gminie Kamienna Góra, w Krzeszowie, największej wiosce z dwudziestu jeden w tejże gminie, największej wiosce liczącej półtora tysiąca mieszkańców.
Mają, mają.
Krzeszów dla wielu z Państwa jest już znany, macie możliwość przebywania tutaj, podziwiania i bazyliki, która od dwóch lat posiada, nie od całych, przepraszam, od dobrego roku tenże tytuł. Gmina, jak większość na Dolnym Śląsku, zawsze niebogata. Tym bardziej mi miło, że zechcieliście Państwo przyjąć zaproszenie tutaj do Krzeszowa. Uczestniczy z nami również przewodniczący Rady. Tak się składa, że jedną z zalet tej gminy jest stałość władzy, jako że przewodniczący trzecią kadencję już przewodniczy tejże y, Radzie.
A wójt ile?
Jeszcze, jeszcze raz serdecznie
Wójt dożywotni. Wójt już zapomniał ile.
witam. Nie, nie zapomnę.
Kroniki, kroniki mówią. A do kroniki nie zagląda.
No i słuchajcie, miałem jeszcze coś więcej powiedzieć i tak żeście mnie rozbroili, że... Tak się, tak się, tak się też składa, że dzisiejsza konferencja jest dosyć wyjątkowa z tytułu takiego, że energetyka, prowadząc jakieś prace, wyłączyła nam prąd. Pan poseł zauważył, że nie płacimy rachunków. Płacimy rachunki. Jest to, jest to taki wypadek jakiś przy pracy, ale dzięki temu być może
Ale za budzenie płacimy, dziękujemy.
Panie wójcie, z elektrownia Turów może pogadamy, z elektrownią
będzie to spotkanie bardziej...
Co ten, co
Turów.
Dzięki, dzięki temu będziemy może mieli spotkanie bardziej intymne, jeżeli gdzieś jest ciemno, To świeczki, świece są na tej sali.
ten barman tam się odzywa?
W przerwie proponuję Państwu, żebyśmy skorzystali z degustacji spółdzielni mleczarskiej z Kamiennej Góry Kamosu, jedynej bodajże spółdzielni, która w tych trudnych czasach przetrwała. Są szanse na jej rozwój. Popróbujcie Państwo jej produktów. Pani będzie służyć tymi produktami. Jeszcze raz serdecznie witam. Dziękuję bardzo.
Panie starosto.
Ile wójt bierze za promocję Kamosu?
Proszę Państwa, bardzo mi miło, że Państwo gościcie w mojej rodzinnej miejscowości, czyli oprócz tego, że w powiecie, to ja w ogóle z Krzeszowa jestem, widać. Gmina nie jest taka biedna, panie wójcie.
Nie widać.
E,
Bierze
e, proszę Państwa, e, oprócz tego, że jestem jakby tutaj gospodarzem, poproszę także, no jest, reprezentuję jakby grupę tych prawdopodobnych nowych członków. Przyznam szczerze, będę ostro dzisiaj lobbował za takimi rozwiązaniami, które dla powiatów będą e, atrakcyjne. A poza tym życzę Państwu tak pozytywnych i skutecznych obrad, jakie ja przeprowadzam w tym wnętrzu co niedzielę po sumie. Myślę, że to wnętrze emanuje pewną energią i sądzę, że zresztą co widać tam już pod barem, niektórzy uskuteczniają to. E, pomimo tego, że prądu nie ma, to widzę, że chłodziarka działa, więc te obrady będą owocne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ja myślę, że rzeczywiście doświadczenia pana starosty tutaj zostaną przejęte w całości, także i odbije się to na sprawności naszego działania. Dziękuję bardzo gospodarzom, dziękuję za, za zaproszenie.
Szukamy fundatora.
Rozumiem, że degustacja, o której była tutaj mowa, zostanie dokonana w przerwie. Polecam ser Rockpol, bo tak, tak nie byłem świadom dokładnie, czy znam firmę, czy nie, ale jak sobie zobaczyłem Rockpol, proszę.
Która degustacja? Ta zamrażarki? Ta zamrażarki degustacja?
Nie, degustacja sera.
Sera. No pan starosta mówił o zamrażarce.
A. Nie, to w trakcie powiedzmy, no jesteś...
Ser Rockpol jest wyśmienity Rockpol.